Siemanko, z tej strony BlackHeroes, a to jest trzeci odcinek z Assassin's Creed Unity. Zaczynamy w tym miejscu, gdzie skończyliśmy ostatnio, po ucieczce z więzienia i udajemy się do Bractwa Asasynów, gdzie poznaliśmy podczas ucieczki jednego z ich członków i zaproponował nam wstąpienie, także jedziemy do tej właśnie misji. Gdzie by tu się kurde udać? No gdzie by tu się... Czekajcie, o, przepraszam, że troszeczkę zaskrzypiło, ale nieważne. Dobra, zerknijmy na mapę może, będzie prościej. Dobra, mamy tu odrodzenie. No to wybieramy się tam. O, o, concierge. Chyba mnie nie lubią zbytnio. Jeszcze ponad 100 metrów mamy. Trudno, że mnie pamiętają, niech sobie pamiętają. Ja nic nie zrobiłem. Ja tylko uciekłem z więzienia i to jest tyle tak naprawdę, kurczę, w temacie i śluz. Uj. Dobra, gdzie musimy się dostać? 90 parę metrów mamy w sumie. Dobra, zobaczmy, gdzie to nas doprowadzi. W sumie mogę przejść tu, będzie szybciej. Aha, jakieś wejście. I co to jest? Odrodzenie. Teraz do Arno dostać się więzienia, trzeba szukać Beleka i wydobyć ze starca kilka odpowiedzi. No dobra, no to jedziemy.
I suppose a simple address would be too mundane.
Ta, no po co zwykła? To jest lepiej walnąć katedrę Notre Dame. Znaczy, a nie, to nie jest Notre Dame, to jest Saint-Chapelle. To przepraszam. Zwracam honory. Wyłaź stamtąd. Arno. Właśnie na górę. Na górę poproszę. Na górę. L2, wejść przez okno, dobra. No dobra.
This medallion must play into it somehow.
Trzeba wejść na górę. Podejrzewam. A dobra, tam coś się świeci na żółto. Czy na żółto, na złoto w sumie właściwie. No dobra, to przejdziemy sobie w ten sposób. Teraz nie w ten sposób. Dobra, one more.
Tak, tu. Teraz tam na górę. O.
Perhaps the sunbeam.
Coś nie chodzi stricte o promień Kurde, o promień słoneczny, tylko bardziej o coś innego tu chodzi. Mianowicie musimy tak przejść tutaj. I teraz sobie tak. Teraz wejdziemy sobie na tą linkę. Żeby nie chodzić. Tak, teraz wejdziemy na tą linkę. I z niej spróbuję skoczyć tam. No dobra, nie,
This medallion must play into it somehow.
to wejdzie może od razu z tej strony po prostu i będzie prościej. Tylko czy tak uda się wejść? Nie, no jest niby tu jakieś... Aha. Dobra. Dobra, i tu. Tu jakby, co nie? Aha. Nie lubię takich zagadek. Ale w sumie możemy po czym przejść. Mamy te żyrandole. Jak tak można nazwać? Tymi żyrandolami pewnie mamy przejść. Prowadzą jakby robią mi drogę. I teraz tu. Ej, co jest? Coś się otworzyło? Jakieś wrota, nie wiem, coś. W sumie jakby nic się nie otworzyło poniekąd.
If you can pluck your head from your own arse, come find us.
No tak, odszukaj nas, fajnie, no ale... Co ma do tego słowo pod tytułem odszukaj nas? No tu musi być coś, co będzie... Aha, nadal mam podejść teraz do tamtego miejsca znowu.
No dobra, no tutaj podejdź do tego miejsca, no interakcja. Aha. Znowu się opuściło jakby. I znowu muszę podejść tam. No i dobra, no to tam podejdziemy. Okej. Drogę już mam obczajoną, więc wystarczy przejść po prostu tutaj po tych cudach, niewidach. No i podejść tam. Aha! No i to by wiele wyjaśniało w sumie. Tak naprawdę, więc w sumie może... Boże, czemu ja powtarzam tyle razy słowo w sumie? W sumie, w sumie, w sumie, w sumie, bla, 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 bla.
Took you long enough, pisspot.
What is this place?
The sanctuary. Place we can train and prepare, away from the eyes of our enemies.
Didn't we just escape from a dungeon?
It's not a dungeon. It's a nerve center. From these tunnels we can get anywhere in the city, all without being seen. We have eyes everywhere.
Really? Seems visibility would be a problem. Wouldn't you prefer something with a view?
This place has served us well for 600 years, pisspot.
Mm-hmm. And how long were you standing in the dark waiting for me?
Not long. Guillaume spotted you from the bell tower.
Well, it was quite the entrance.
Are you mocking me?
No, no. God's truth, very theatrical.
Shut up. We're here.
The candidate will approach. So, the son of Charles Dorian returns to us. Bellec thought you wouldn't come. What changed your mind?
I'm tired of running from my failures. Monsieur de la Serre, my father.
I want to make it right.
The death of Grandmaster de la Serre weighs on you. Why? Did you wield the blade yourself?
Does it matter? The blame still lies with me.
إن ذنوبه تكل كاهليه. هل أنت متأكد منه؟
أنا كذلك. إنه قادر على مواجهة المحاكمة. سيكون جيدا.
Very well. Out of the dark you come into the light. From the light you will return to the dark. Are you prepared to travel the eagle's path?
If that's a fancy way of asking, do I want your help? Yes.
Then drink.
Niby zwykły kurde kielich. Ale coś w nim musi być nie tak. To na pewno nie było takie zwykłe pi.
What's happening? Hello?
O kurde. What? To nieźle.
Can't I go with you, Father?
Courage, my boy. You wait just here. I will return when this hand reaches the top.
Father!
Where is that boy? I'm certain it's 6 o'clock. We should be well away by then.
Father, it's me! I'm here!
Jezu, jakiś czaszek, parkour jakiś normalny taki. Fajnie zrobiony, nie powiem, że nie. Mimo że ma tyle lat, to naprawdę jest ten parkour zajebiście zrobiony.
Father, look out! No!
No, aha, to jest ta zbrodnia, co jego ojca zabili w sumie na samym początku gry. I te wydarzenia się powtarzają. O, jest ten sam napastnik.
Go! I'll distract them.
Kurde, ale to jest jak na jakiejś fazie normalnie. Porąbany fest, wam powiem.
You seem to have caused quite a commotion.
Autentycznie, kurde, porąbany fest to jest.
Oh, you were a worse one.
Kur, zapiął.
Mon Dieu, he's killed Lord de la Serre.
No po prostu porąbane, ale fajne.
Go! I'll distract them.
Dobra.
If you can pluck your head from your own arse, come find us. You'd make a fine fit.
Mhm.
You must receive it today. It's very,
Very important. I heard you the first time.
Zwaliłem sprawę i to widzę konkretnie. A tak naprawdę mogłem to łatwo zrobić.
Go! I'll distract them.
Dobra, idziemy sobie tu.
Go! I'll distract them.
Tu. Cyk, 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 cyk. Oj, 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 oj. Nie, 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 nie.
If you can pluck your head from your own arse, come find us.
Zdecydowanie nie tak. Teraz idziemy tak tu.
You'd make a fine fit.
Dobra, tak, w ten sposób. Tu. Oj.
You must receive it today. It's very,
Teraz tak tu.
Very. I heard you the first time.
Cyk. Cyk. Dobra, mamy to. Teraz tu. W tą stronę.
Mon Dieu, he's killed Lord de la Serre.
Truly, I am blessed to have such a loyal
Dobra, mamy. Ale kto? Jest jakiś, kurde, jest to jakiś podłożony gościu, tylko nie wiadomo, kto to jest. Assassin jakiś chyba, bo przecież skoro Laser był templariuszem, z tego co wiem, skoro jest córka, no to jego ojciec był templariuszem, to było wiadomo w wcześniejszym odcinku.
Czyli miałem chyba nie podchodzić do niego w taki sposób. A, zabij asasyna nie dając się wykryć. Aha, dobra, w ten sposób. Czyli mam iść tu. A między nimi mogę przechodzić? Nie, bo oni się odwracają ode mnie. Czyli muszę jakoś między tymi przełazić. On jest tam. Dobra, udało się. Chyba zabiliśmy z tego, co widzę. O kurna, to jest jego ojciec? Nie, to jakiś jest... Kto to jest właściwie? Ale porąbane to było. Takie kurde, no dziwne, szczerze wam powiem.
These are the words spoken by our ancestors, the words that lay at the heart of our creed.
Stay your blade from the flesh of the innocent.
Hide in plain sight.
Never compromise the Brotherhood.
Let these tenets be branded upon your mind. Follow them and be uplifted. Break them at your peril. Rise, assassin.
O, jest i broń.
Arno Dorian is dead. He has been culled from this world, his sins and failures turned to dust. Tonight he is reborn, a novice of the Assassin Brotherhood.
No i zaczynamy od tego, z asasynem jesteśmy. Dobra, kontynuuj. A broń. Broń jednoręczna. Rapier z koszem, wrażenia ma spore. Młot bojowy. Floret. Hakuje, mamy ten. A, czy ten. Kaszabla kawaleryjska. Bułat. Bułat to nie pasuje do asasina. Zakrzywiony, szabla oficerska, Morgenstern, prosty bułat. Dobra, myślę, że może lekka szabla kawaleryjska.
Broń drzewcowa. Ciężka. Nie, pistolety. Aha, dobra, nie mam takiej umiejętności. Muszkiety. Też musimy mieć coś. Wyposażenie, kolory. Dziki ogień, strojniś. Może weźmy to taki czerwienie. Aha, możemy mieć każdą rzecz z innej parafii tak naprawdę. Aha. Dobra, to mamy tutaj już takie, widzę, pro rzeczy. A korpus. Surdut napoleoński. Surdut burżuja, oryginalny surdut Arno. Surdut drapieżnika. Tu już są te wzmocnione, to one będą drogie. Dobra, weźmy na razie surdut napoleoński. Do tego sobie weźmy jakieś przedramionka. Aha, to są pas, nogi. A, też stroje mam, widzę. Companion, inni świecą, wszystkie muzyka Musa. Strza asasynów Arno. Dobra, dopiero pod koniec gry do ładowania umiejętności. Dobra, nieważne. Na razie zostawmy to, co mamy. Odrodzenie, okej. O, no i teraz wracam do świata żywych, że tak powiem.
Welcome back. Now that you've experienced life as an assassin, are you willing to pick up the fight and join us? Deacon, load the file.
Coming up.
We lifted a media file from Abstergo last month, and the information it contains is astounding. But we won't share these things with just anyone. By pressing play, you'll be joining the Assassins. If you want to fight the Templar menace, if you're willing to save civilization from Abstergo's clutches, press play, sit back, and ready yourself for the truth. Good choice. Welcome to the Assassins, Initiate.
Aha, no dobra, Phoenix. Wersja 9.
In the 1950s, it was theorized that human DNA worked via the triple helix model. Some years later, the work of Crick and Watson demolished this theory in favor of the double helix. Today, we know the double helix to be indisputably the basis of all life. So why did the triple helix theory gain so much traction? Why did Rosalind Franklin's X-rays seem to confirm it? It turns out that their initial samples had been taken from small traces of precursor DNA, the rare genes of an ancient race embedded in our own. We now know that triple helix DNA is the foundation of the precursor genome. It is the genetic Rosetta Stone of our age. If we can crack it open, if we can sequence the full precursor genome, there is no limit to the knowledge we will gain. Using Animus technology, precursor history will be open to us for the first time ever. Ancient languages will be unlocked, and ancient technology will be ours for the taking. Imagine what will be possible if we master the technology that underpins the pieces of Eden. Such discoveries would surpass 100-fold the splitting of the atom. Last year, we located a rich sample of precursor DNA in a donor whose genes contained human and precursor DNA at an incredible 25 to 1 ratio. Our work will begin with this sample. Our goal is to unravel the triple helix, sequence the precursor genome, and change the world for the better, forever. Welcome to the Phoenix Project.
No dobra, no i ja chcę wrócić do Paryża, ja nie chcę jakichś projektów Phoenixów. Proszę mi oddać Paryż.
So, this is where we stand. Last year, Abstergo acquired the body of a man we call a sage, one of a rare breed of humans with a surplus of ancient DNA. This sparked a search for more sages, in the present and in the past. The more Abstergo finds, the closer they get to their final goal. We've blocked their recent attempts to find more, but Abstergo will not stop looking until they sequence a full precursor genome. So, why Arno Dorian? Why chase an assassin through the French Revolution? It turns out, at some point in his life, Arno came into contact with another sage. We need you to find out when and where these meetings took place. If Arno was present for this sage's death, it might lead Abstergo straight to his body. Naturally, we'd like to find it first. This is where you come in. It won't be simple. Genetic memory must be tackled in sequence to keep the data stable. But we're confident you're up to the task. And you won't be alone. Other initiates, assassins just like you, are doing their part to end this fight. If you need more training, more experience, you can call on them for help. All right.
Loading the next sequence.
No to mamy kolejną sekwencję. O, Paryż, 4 stycznia, rok 1791.
I've got something else for you. The more time you spend with Arno, the more data we'll have to increase your synchronization with him and to activate his abilities. Here, have a look at this.
Odblokowano umiejętność asasyna broń dystansowa, skład asasyna, sakiewkę, ogłuszający, zmysł społeczny, przebranie, uczeń ślusarza, grubowe leczenie, przewrót biegu, gruba skóra, wtopienie w otoczenie i atak oszałamiający. Otworzymy sobie walkę wręcz. Atak oszałamiający na dystans. Broń dystansowa, skład asasyna, bomby, sakiewka. Na pewno myślę, że broń dystansowa nam się przyda. Niewidzialność, zmysł społeczny, samouczek, wtopienie w otoczenie. O, to na pewno też będzie bardzo przydatne. No dobra, wyczerpaliśmy.
One last thing. While you've been busy, I had Deacon do some poking around in Arno's memories. Seems he was a busy guy. See that symbol? That's a co-op mission. I play a lot of games multiplayer. I don't know about you, but I thought you'd like to mix it up a little. These are missions Arno ran with his assassin buddies, so they'll give you an idea of what our organization's about. Just walk into the glitch and you'll get all the details. I've marked them on your map.
Okej. Trzymano ukryte ostrze. Dobra. Myślę, że nie ma co teraz startować zbytnio tej sekcji. O, przepraszam. Zbytnio tej sekcji, tylko po prostu, przepraszam, tej sekwencji, tylko po prostu zrobimy tego w następnym odcinku. Także kończymy w tym miejscu i widzimy się już w kolejnym odcinku. Także się żegnam. Na razie i do następnego. Także 3, 2, 1.